Na zegarze dokładnie osiem minut po godzinie dwunastej. Po drugiej stronie szyby widzę dwa uśmiechy. A to uśmiechy Marty i Kornelii. Marta Kałas i Kornelia Chroń to dziewczynki, które poprowadzą kolejną godzinę naszego spotkania. Spotkania z okazji dzisiejszego święta Międzynarodowego Dnia Dziecka. Marta i Kornelia to już nie są siostry, tylko
Koleżanki.
Koleżanki.
koleżanki. Koleżanki, które chodzą do jednej klasy, do jednej szkoły, a gdzie?
Do jedynki.
Czyli szkoła podstawowa numer jeden. I do której klasy chodzicie?
Do piątej.
Piąta A.
Do piątej A. Znakomicie. Czy macie jakiś no, malutki stres przed tym, że w tej chwili występujecie na antenie Radia Plus?
Trochę.
Troszkę.
Troszeczkę. Myślę, że ten stres minie po kolejnym wejściu. Tą godzinę poprowadzicie, macie przygotowane materiały. No i oczywiście zapraszamy słuchaczy Radia Plus, by i w tej godzinie słucha- słuchali zarówno, no ja będę malutko się odzywał, ale wy na pewno dużo więcej. Tak więc kolejna piosenka przed nami. Na zegarze która godzina po tamtej waszej stronie?
Dziewięć po.
Dziewięć po której?
Dwunastej.
Po dwunastej. Znakomicie. Wobec tego kolejna piosenka, bo jesteś ty, Krzysztof Krawczyk. Na zegarze już szesnaście minut po godzinie dwunastej. Teraz Kornelia przeczyta dla słuchaczy Radia Plus wiersz.
Niech się wreszcie każdy dowie i rozpowie w świecie całym, że dziecko to także człowiek, tyle że jest małym. Dlatego ludzie uczeni, którym za to należą się brawa, chcąc wielu dzieci los, los odmienić, stworzyli dla nas mądre prawa. Więc je na co dzień i od święta próbujcie dobrze zapamiętać. Nikt mnie siłą nie ma prawa zmuszać do niczego, a szczególnie do zrobienia czegoś niedobrego. Mogę uczyć się wszystkiego, co mnie zaciekawi i mam prawo sam wybierać, z kim się będę bawić. Nikt nie może mnie poniżać, krzywdzić, bić, wyzywać i każdego mogę zawsze na ratunek wzywać. Jeśli mama albo tata już nie mieszka z nami, nikt nie może mi zabronić spotkać ich czasami. Nikt nie może moich listów czytać bez pytania. Mam też prawo do tajemnic i własnego zdania. Mogę żądać, żeby każdy uznał moje prawa, a gdy różnię się od innych, to jest moja sprawa. Tak się wiersze poukładały, prawa dla dzieci na całym świecie, byście w potrzebie z nich korzystały najlepiej jak umiecie.
sto i siedem F M.
Łagodne przeboje Radio Plus.
osiemnaście minut po dwunastej, już za chwilę radiowa giełda pracy, którą przedstawią Marta i Kornelia.
Radio Plus. Łagodne przeboje.
O każdej porze.
Na zegarze dwadzieścia dwie minuty po dwunastej, czas więc na radiową giełdę pracy, którą dziś przedstawią Marta i Kornelia.
Przyjmę do pracy kierowcę z prawem jazdy minimum kategorii C.
Przyjmę do pracy murarzy i pomocników murarzy.
Przyjmę do pracy kierowcę z prawem jazdy kategorii B i D.
Dobra krawcowa ze zmysłem artystycznym potrzebna od zaraz. Wykształcenie krawieckie nie jest wymagane.
Firma zatrudni pracownika gospodarczego, mile widziana druga grupa inwalidzka.
Firma kurierska zatrudni kierowcę. Wymagane prawo jazdy minimum kategorii B.
Zatrudnię pracowników do montażu bram, rolet i okien. Wymagane prawo jazdy kategorii B.
Przyjmę do pracy dwie osoby na staż w, biur- w biurze nieruchomości.
Poszukiwany jest do pracy referent do spraw ewidencji planów magazynowych. Wymagania to wykształcenie średnie, dobra znajomość języka niemieckiego oraz znajomość obsługi komputera.
Firma pilnie poszukuje trzech murarzy.
Jest potrzebna fryzjerka.
Firma zatrudni brygadę pracowników fizycznych z doświadczeniem w układaniu kostki brukowej. Szczegółowych informacji o ofertach pracy udzielamy pod numerem telefonu zero dziewięćdziesiąt pięć siedem dwieście dwadzieścia trzy zero zero pięć. Pracodawcom przypominamy, że ogłoszenia podaje, podajemy bezpłatnie codziennie od poniedziałku do piątku o godzinie dwunastej dwadzieścia i szesnastej trzydzieści. Zachęcamy do składania nowych ofert pracy.
sto i siedem F M.
Łagodne przeboje Radio Plus.
Kto uważnie będzie słuchał radia w ciągu najbliższych czterech godzin, pozna czterocyfrowy klucz, który po godzinie trzynastej otworzy radiowy sejf. Co godzinę podajemy jedną cyfrę kodu. Wystarczy uważnie słuchać i notować. Pełny czterocyfrowy klucz należy wysyłać es em esem po odkryciu ostatniej cyfry kodu po godzinie trzynastej. Spośród osób, które wyślą prawidłowy kod, wylosujemy jedną, do której zadzwonimy i wręczymy nagrodę.
Dziś nagrodą jest licznik, rower, licznik rowerowy ufundowany przez sklep rowerowy przy ulicy Słonecznej.
Oczywiście odkrywam teraz kolejną, trzecią już cyfrę kodu. Jest to zero. Zapiszcie sobie zero, a po trzynastej ostatnia już cyfra, która oczywiście otworzy radiowy sejf, w którym jest dziś licznik rowerowy ufundowany przez sklep przy ulicy Słonecznej. Tak więc słuchajcie uważnie Radia Plus, po trzynastej wysyłacie es em esy, a przypomnę numer, pod który musicie te es em esy wysyłać. Jest to osiem osiem dziewięć dwa siedem jeden czterysta sześćdziesiąt, osiem osiem dziewięć dwa siedem jeden czterysta sześćdziesiąt.
W ciągu ostatniej doby w Gorzowskim Szpitalu Wojewódzkim urodziło się dwoje dzieci, jedna dziewczynka i jeden chłopczyk. Z okazji Dnia Dziecka najmłodszym życzymy uśmiechu i radości od pierwszych dni życia, a szczęśliwym mamom od Radia Plus przesyłamy piosenkę.
Shining in the distance, dawn is breaking out, the brightness of the morning sun. I've been far away for oh so many years, but soon I'm coming home.
Pogoda z plusem.
W Gorzowie zachmurzenie nadal umiarkowane. Temperatura wzrosła do dziesięciu stopni. Ciśnienie nadal rośnie i obecnie wynosi tysiąc piętnaście hektopaskali. Wiatr wieje z północnego zachodu z prędkością osiemnastu kilometrów na godzinę. Widzialność do, do dwudziestu sześciu kilometrów.
Sponsorem prognozy pogody jest Taparella, producent rolet i żaluzji.
czternaście minut pozostało do godziny trzynastej. Tu Radio Plus na sto siedem F M. Czas powolutku żegnać się z naszymi gośćmi, a przypomnę, dziś w tej godzinie gościliśmy Martę Kałas i Kornelię Chroń, które chodzą do szkoły podstawowej numer jeden przy ulicy Dąbrowskiego. Powiedzcie mi tak już na zakończenie tej godziny, czy stres, który na początku gościł na waszych buziach na początku programu, czyli po godzinie dwunastej, już minął?
Tak.
Tak.
Czyli gdybyście miały poprowadzić dwie kolejne godziny programu, to już tak bezstresowo, całkowicie, prawda?
Oczywiście.
To myślę, że jeszcze będzie kiedyś taka okazja na antenie Radia Plus. A teraz czas na pozdrowienia. Na pewno macie sporą ilość osób, które chciałybyście przy tej okazji pozdrowić na antenie Radia Plus.
Chciałabym pozdrowić babcię Lonię i dziadka Władka Chlebowski, moją Jorkę Mikę, mamę Renatę Chroń, również panią wychowawczynię Krystynę Stróżyk i pozostałe panie nauczycielki wraz z panią dyrektor, całą klasą piątą A. Również pozdrawiam panią Agnieszkę Błaszczyk i pana Rafalskiego i moją przyjaciółkę Anię Olczyk.
Pozdrawiam mamusię i tatusia, Piotrka Baskowskiego, Milenę i całą moją rodzinę. Pozdrawiamy Agnieszkę Jędrzejczak, Jędrzejczak z klasy piątej A.
I to wszystkie pozdrowienia. Ja dziękuję Wam bardzo za przybycie do studia. I przypomnę, że sponsorem słodkich upominków dla uczestników dzisiejszego programu z okazji Dnia Dziecka jest firma Eurocash, mieszcząca się przy ulicy Podmiejskiej dwadzieścia trzy oraz firma handlowa Rinke, znajdująca się przy ulicy Małorolnych. Taka spora ilość słodyczy trafi do dzisiejszych uczestników konkursu. Ja bardzo dziękuję, a po godzinie trzynastej przed mikrofonem zasiądzie Eliza Kaczorowska ze Szkoły Podstawowej numer jedenaście.
Przeboje. Od rana w Radiu Plus.